Drodzy Państwo, młodzi goście z Racławic, rok kościuszkowski, dwusetna rocznica śmierci naczelnika, wielkiego Polaka, patrioty. O nim dzisiaj pamiętamy przy okazji tej całodziennej uroczystości, a w sposób szczególny dzisiaj podczas mszy świętej we wrocławskiej archikatedrze. Jego imię Polska, program przygotowany przez uczniów gimnazjum w Racławicach wraz imienia Tadeusza Kościuszki, a program przygotowały panie Agata Łój i pani Bogusława Idzik. Dziękujemy też pani dyrektor Marzenie za przyjazd, za przybycie, za kontakt zawsze wcześniej, tyle razy Kraków. Przyszedł czas, żeby przyjechać do Wrocławia. Dziękujemy Wam za przybycie i serdecznie zapraszamy.
W drugiej połowie osiemnastego wieku Polska chyliła się ku upadkowi. Osłabiona wojnami i sporami wewnętrznymi nie mogła oprzeć się naporowi państw ościennych.
Wolność i niepodległość, a jej naczelnicy słuchać muszą rozkazów ościennej stolicy. Wolność i niepodległość, a gdzie naród radzi? Obce wojsko brzmi szturmy i warty prowadzi. Wolność i niepodległość, a zamiast ich prawa król niczym naród zhańbion i w więzach Warszawa. Wolność i niepodległość, a lud z chat wygnany, wydarty dzieciom strawą, żywi swe tyrany.
W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim i w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku doszło do dwóch rozbiorów Polski.
Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wyzuty sił, bogactwa, sławy i nadziei, dziś pod jarzmem zhańbienia, klęsków i niewoli, dumnych jesteś igrzyskiem i pastwą swawoli.
Wielu Polaków nie zrezygnowało z dążenia do odzyskania niepodległości. Przygotowali plan powstania. Wybuchło ono dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Na jego czele stanął Tadeusz Kościuszko.
Dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na rynku w Krakowie Tadeusz Kościuszko, stanąwszy przed wojskiem i licznie zgromadzoną ludnością, złożył przysięgę.
Na krakowskim rynku wszystkie dzwony biją, cisną się mieszczany z wyciągniętą szyją. Na krakowskim rynku, tam ludu gromada, Tadeusz Kościuszko dziś przysięgę składa. Zagrzmiały okrzyki jak tysięczne działa, swego bohatera Polska wita cała.
Ja, Tadeusz Kościuszko, przysięgam w obliczu Boga całemu narodowi polskiemu, iż powierzonej mi władzy na niczyj prywatny ucisk nie użyję, lecz jedynie dla obrony całości granic, odzyskania samowładności narodu i ugruntowania powszechnej wolności używać będę. Tak mi, Panie Boże, dopomóż i niewinna męka Syna Jego.
A głosy buchnęły wśród rynku i grodu.
Niech żyje Kościuszko, naczelnik narodu!
Ej, byłaż to chwila i święta, i Boża, cała Polska drgnęła, od morza do morza.
Przebóg, czy to sen miły, czyli już na jawie? Widzę broń w dłoni polskiej ku wielkiej wyprawie.
W chwili rozgromu, w godzinie spodlenia, gdy zamierają w piersiach głosy, jawi się człowiek, który dzieje zmienia, winne koryto śle narodu losy. Roje pszczół nowych wywodzi na wrzosy, zastęp z kmiecego wzięty pokolenia, wyprostowane uzbrojone kosy, do niezwykłego gotowy koszenia.
Kościuszko, twoja skromność nie dba o pochwały. Równie jak mężne serce, umysł masz wspaniały. Wielki przez rozum, cnoty i waleczne sprawy, nikt więcej nie miał prawa nad ciebie do sławy.
Ty, coś nadzieją jest naszą, wodzu, o Polski ozdobo, żadne nas groźby nie straszą, gdziekolwiek pójdziesz, my z tobą.
Przysięgamy stokrotnie nie dać się więcej ciemierzyć i pójdziemy wszyscy ochotnie z Kościuszkiem bić i zwyciężyć.
Do broni, bracia, do broni! Dzień sławy na was przychodzi. Podnieś oręż dzielnej dłoni, lepsza od ojców swych młodzi.
Idźcie, mężni młodzieńce, pełni świętej cnoty, mścić się naszych ucisków i naszej sromoty. Idźcie, ojczyzna żąda, by wasz miecz wygładził, razem tego, co nadszedł i tego, co zdradził.
Kościuszko wierzył, że zwycięstwo powstania zależy od powszechnego udziału całego społeczeństwa. W szeregach powstańczych stanęli masowo chłopi i mieszczanie, mający nadzieję na zmiany społeczne w przyszłej wolnej Polsce.
Chłopcy dalej żywo, otwiera się dla nas żniwo. Rzuć dwa pługi, rzuć dwa radło, trzeba wojować, kiej tak padło. Niechaj baba gospodarzy, niech pilnują roli starzy. My parobcy, zagrodniki, rzucacy wierzba piki. Albo śmiejacy, nie no chłopcy krakowiacy. Harda nas dusza, nie boi się Rusa Prusa. Dość nas natrpali, i Prusów i Moskali. Bierz was za opuszki, pójdź wszyscy do Kościuszki.
Czwartego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku doszło do bitwy między powstańcami a wojskami rosyjskimi pod wsią Racławice. O sukcesie Polaków zadecydował atak kosynierów na armaty wroga. Bohaterem tej bitwy był chłop spod Krakowa, Wojciech Bartos, którego Kościuszko za męstwo uhonorował stopniem oficerskim i nadał mu nazwisko Głowacki.
Do Racławic ciągną nasi, po cztery, po cztery, Madaliński z chłanami, potem kosyniery.
W racławickim polu świecą ranne rosy, migają się w jasnym słonku kosynierskie kosy.
Wnet skoczył na wały zuch Bartosz Głowacki, gołą ręką brać te działa. Przelękła się Moskwa tak wielkiego męstwa. Otrębuje odwrót sobie, a nam pieśń zwycięstwa.
Wsławiły się Racławice, pobiliśmy wroga, górą kosy i kłonice, przy pomocy Boga.
Ojczyznę nam zbawi, Bóg pobłogosławi. Ojczyznę nam zbawi, tam w górę, tam w górę, spoglądaj do Boga, większa miłość Jego, niźli przemoc wroga. Tam w górę, tam w górę, spoglądaj do Boga, większa miłość Jego, niźli przemoc wroga. Kiliński był szewcem, on podburzył Warszawę, on podburzył Warszawę, wyprawił Moskalom weselisko krwawe, wyprawił Moskalom weselisko krwawe. Nauczył Kościuszko pod Racławicami, jak siekierą kosą rozprawiać z wrogami. Nauczył Kościuszko pod Racławicami, jak siekierą kosą rozprawiać z wrogami. Z maleńkiej iskierki, oj wielki ogień bywa, oj wielki ogień bywa, oj pękną choć twarde, przemocy ogniwa, oj pękną choć twarde, przemocy ogniwa. Oj ostre, oj ostre, ostre kosy nasze, wystarczą na krótkie moskiewskie pałasze. Oj ostre, oj ostre, ostre kosy nasze, wystarczą na krótkie moskiewskie pałasze.
Ejże, bracie, postój chwilę.
Dobrych nowin mamy tyle, toć to nasi, moi mili, dzielnie wroga zwyciężyli.
Co to widzą moje oczy?
Pan Kościuszko tutaj kroczy.
Wielkiej duszy, mądrej głowy, nasz bohater narodowy.
Pan Kościuszko, wódz powstania!
Czołem, czołem, pięknie kłaniam.
Sługa, panie naczelniku, kosynierów wiodłem w szyku. Ukochani to żołnierze, patrzeć na nich radość bierze. Już tak chodzić nie przestanę, milsze mi te proste szaty, niźli jaki strój bogaty.
To ci, których Polska sławi, kosynierzy spod Racławic.
Na krakowskim rynku słoneczko się pali, dzielne kosyniery pobiły Moskali. Pobiły, pobiły, już ich tu nie będzie. Racławickie kosy będą słynąć wszędzie.
Hejże kosyniery, same bohatery, wiwat pan Kościuszko, Polak ci to szczery.
Dzięki pani, jam człek cichy, wziąłem władzę nie dla pychy, nie dla sławy, powiem śmielej, na ojczyzny stoję czel, tylko duszę radość pali, że chłop polski bił Moskali, że Głowacki Bartosz śmiało na moskiewskie poszedł działo.
Nie ma ci to nie ma, nad Krakusa chłopa, nie poradzi takim wrogów cała kopa. Nie ma ci to nie ma, nad Krakusa zucha, biała kierzyja i czapeczka z ucha.
Oj, wiedzą narody, jak to Polak bije. Niech żyją Krakusy, Kościuszko niech żyje!
Wygrana bitwa pod Racławicami nie przesądziła jednak o zwycięstwie całego powstania. Oddziały powstańcze były zbyt małe, aby pokonać liczną armię rosyjską. dziesiątego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku żołnierze Kościuszki ponieśli klęskę pod Maciejowicami. Powstanie upadło, wódz dostał się do niewoli, a Polska została wymazana z mapy Europy na sto dwadzieścia trzy lata. piętnastego października tysiąc osiemset siedemnastego roku Tadeusz Kościuszko umiera w Solurze w Szwajcarii. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc osiemset osiemnastego roku ciało naczelnika zostało sprowadzone do kraju i spoczęło w grobach królewskich na Wawelu.
Bez szlacheckiej karabeli, nie w kontuszu, ani w deli, ale w chłopskiej śpi sukmanie, na wawelskim wzgórzu wódz, co chciał widmo śmierci zmóc i wiódł naród w zmartwychwstanie.
Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie. Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z siebie, całe do ciebie, ojczyzno, należę.
Twych mężów przykład doskonały, Twych bohaterów wielbię kości. Wierzę w Twą przyszłość pełną wielkiej chwały, potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych, niźli być Polakiem.
Patrz, Kościuszko, na nas z nieba, jak krwi wrogów będzie mrozić. Twego miecza nam potrzeba, by ojczyznę oswobodzić. Wolność droga w białej szacie, złotym skrzydłem w górę leci. Na jej czole patrzaj, bracie, jak swobody gwiazda świeci. Oto jest wolności śpiew, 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 my przelejem za nią krew, krew, krew. Oto jest wolności śpiew, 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 my przelejem za nią krew.
Mimo tylu lat odległych, dzielących nas od czasów, gdy żył, działał i dowodził Tadeusz Kościuszko, jest on wciąż jeszcze jak nieśmiertelny, święty ogień, który płonie żywym, jasnym płomieniem ideału i gorącego ukochania wolności. Jest wciąż najczystszym wzorem poświęcenia dla ojczyzny, niestrudzonym obrońcą praw człowieka do swobody, wolności osobistej i niezależności.
Wybitny historyk Szymon Aszkenazy tak napisał o Kościuszce. Został jednym z nieśmiertelnych bohaterów ludzkości. Czemu? Bo imię jego jest Polska.
Na racławickim krwawym byłam polu. Jasnym słońcem oblane stoją łyse wzgórza, wielką ciszą pijany gaj u ich podnóża. Wśród pszennych łanów krwawią się gwiazdki konkolu. Więc to tutaj, na wzgórzach tych i w tym rozdolu? Więc tędy przeszła owa chłopów burza? Tu huk armat, krew, jęki, świat się w słońcu nurza. Cisza dokoła. Serce zadrgało mi z bólu. Dwie mogiły przede mną, pośród łanu żyta, tak podobne, jak gdyby nie wrogów, lecz braci kryły w sobie. Kwiat na nich taki sam rozkwita i ci sami muzycy gnieżdżą się skrzydlaci. Więc na darmo krew czerwona płynęła? Cicho, słyszę, wiatr, echo, jeszcze nie zginęła.
Krakowiaku żwawy, podumaj, potęsknij nad pomnikiem sławy, podumaj, potęsknij nad pomnikiem sławy. Dzieje twojej ziemi na grobowcach czytaj, na grobowcach czytaj, twoich wodzów groby uściskiem powitaj, twoich wodzów groby uściskiem powitaj. Tu tych ojców kości wiele ją spod sochy, wiele ją spod sochy, tam w powietrzu drgają braci twoich prochy, tam w powietrzu drgają braci twoich prochy. Przyłóż usta do nich, słodycze wysysaj, słodycze wysysaj, na ich łonie głowę do snu ukołysaj, na ich łonie głowę do snu ukołysaj, do snu ukołysaj, niech się przyśnią tobie, niech się przyśnią tobie, tysiące, tysiące, co już legły w grobie, tysiące, tysiące, co już legły w grobie.